Niektóre rany nigdy nie goją całkowicie. Możesz iść dalej, możesz odbudować swoje życie, możesz nawet próbować zapomnieć, ale pewne zdrady pozostawiają głębokie blizny, których nie da się wymazać. I niezależnie od upływu czasu jedna prawda pozostaje. Są zdrady, których nie powinno się wybaczać. Nie z powodu urazy, nie z powodu zemsty, ale dlatego, że wybaczenie byłoby ignorowaniem lekcji, jaką one niosą. Stoicy nauczyli nas, że życie składa się z wyborów. Możemy wybierać nasze bitwy, nasze wartości, a nawet naszą reakcję w obliczu cierpienia. Ale jest jeden wybór, który definiuje jakość naszej podróży. Ludzie, z którymi idziemy. I nic nie wystawia tego wyboru na próbę tak, jak zdrada. Marek Aureliusz mówił, co jest w naszej mocy, tylko nasz umysł, nasze wybory, nasze zasady. Ale co jeśli ktoś, komu ufaliśmy, niszczy tę ufność? Kiedy ten, kto miał nas chronić, jest pierwszym, który nas zrani? W tych chwilach stoicka filozofia zachęca nas do refleksji. Czy wybaczenie oznacza zapomnienie? Czy przezwyciężenie oznacza ponowne zaufanie? Czy są zdrady, które wymagają definitywnej odległości? Wybaczenie często postrzegane jest jako cnota, oznaka duchowej wielkości. Ale czy wybaczenie oznacza pozwolenie, aby ta sama osoba miała kolejne szanse, by cię zranić? Seneka ostrzega nas przed niebezpieczeństwem ciągłego zaufania tym, którzy już nas zdradzili. Pierwszy raz, kiedy mnie oszukujesz, wina leży po twojej stronie. Drugi raz, wina leży po mojej stronie. Wybaczenie może być darem, który dajemy sobie sposobem na nienoszenie żalu, ale to nie oznacza otwierania drzwi na powtórzenie zdrady. Stoicy również mówili o znaczeniu sprawiedliwości i godności. Kiedy ktoś zdradza twoje zaufanie, ujawnia coś istotnego o swoim własnym charakterze. Jeśli ignorujemy tę prawdę, stawiamy się w sytuacji podatności, powtarzając cykle bólu i frustracji. Wybaczenie pewnych zdrad nie jest oznaką szlachetności, lecz naiwności. Nie chodzi tu o zemstę, ale o szacunek do samego siebie. Dziś przyjrzymy się 5 zdradom, których nie powinno się wybaczać w relacjach. Niezależnie czy chodzi o przyjaźnie, rodzinę czy miłość, pewne czyny ujawniają więcej niż tylko chwilowy błąd. Obnażają prawdziwy charakter danej osoby. A gdy ta prawda zostaje ujawniona, udawanie, że nic się nie stało, może być jeszcze większym błędem niż sama zdrada. Jeśli ten temat rezonuje z tobą, zostań z nami. A zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać kolejne refleksje na temat filozofii, mądrości i ludzkich relacji. Teraz przygotuj się. Niektóre z tych zdrad mogą być bardziej powszechne niż myślisz.
Pierwsza zdrada, której nie powinno się wybaczać, to brak lojalności w trudnych chwilach. Wszyscy napotykamy wyzwania w życiu. Problemy zdrowotne, trudności finansowe, okresy smutku czy kryzysy emocjonalne. I to właśnie w tych momentach odkrywamy, kto naprawdę stoi u naszego boku. Są ludzie, którzy twierdzą, że są przyjaciółmi, którzy przysięgają lojalność, obiecują być obecni, ale w chwili, gdy najbardziej ich potrzebujesz, znikają bez śladu. Uciekają od niewygody, unikają twojego bólu, a w niektórych przypadkach nawet wykorzystują twoją podatność dla własnych korzyści. Łatwo jest być przy kimś, gdy wszystko idzie dobrze. Gdy jest pieniądz, dobre okazje, chwile radości i stabilność emocjonalna. Ale prawdziwa lojalność ujawnia się w przeciwieństwie, gdy pojawiają się trudności i gdy wsparcie staje się niezbędne. Brak lojalności w trudnych chwilach jest cichym sygnałem, że ta osoba nigdy nie była naprawdę przy tobie. Była przy tobie tylko w korzystnych okolicznościach, jakie mogłeś zaoferować. Seneka mówił, przeciwności budzą talenty, które w czasach dobrobytu pozostawałyby uśpione. Ale przeciwności również ujawniają coś jeszcze ważniejszego. Kto naprawdę zasługuje na bycie u naszego boku? Kto jest z tobą tylko w dobrych momentach, nigdy nie był z tobą naprawdę. Prawdziwa przyjaźń ujawnia się podczas burzy, a nie w spokojnych chwilach. I nie chodzi tu tylko o tych, którzy odchodzą. Są też tacy, którzy oprócz braku pomocy jeszcze cię zepchowują w dół. Ci, którzy nie omijają okazji, by przypomnieć ci o twoich porażkach, którzy umniejszają twoje cierpienia, sprawiając, że czujesz się jeszcze gorzej, gdy już leżysz na dnie. Takie osoby nie zasługują na drugą szansę. Kiedy ktoś pokazuje, że nie można mu ufać w chwilach burzy, nie możesz pozwolić, aby korzystał z twoich słonecznych dni. Są też tacy, którzy wracają, gdy twoja sytuacja się poprawia, jakby nic się nie stało. Pojawiają się z uśmiechem, pełni sympatii, próbując wznowić relację dokładnie tam, gdzie została przerwana, jak gdyby porzucenie w najtrudniejszym momencie było jedynie drobnym szczegółem. Ale prawda jest taka, że ten szczegół ujawnia wszystko, co musisz wiedzieć o tej osobie. Jeśli nie byłeś przy niej, kiedy najbardziej jej potrzebowałeś, co gwarantuje, że będzie przy tobie następnym razem? Stoicy uczą nas, że życie powinno być budowane na prawdziwych relacjach. Nie ma honoru w utrzymywaniu kogoś blisko, kto już udowodnił, że jest z tobą tylko wtedy, gdy jest to wygodne. Życie jest zbyt krótkie, by inwestować energię w ludzi, którzy nie znają znaczenia lojalności. Jeśli ktoś odwraca się od ciebie, gdy wszystko się rozpada, zrozum. Ta osoba nigdy nie była naprawdę po twojej stronie.
To jest zdrada, której nie powinno się wybaczać. Teraz przejdźmy do drugiej zdrady, jednej z najbardziej bolesnych i niebezpiecznych. Złamanie zaufania poprzez kłamstwo i manipulację. Niektórzy ludzie nie tylko zdradzają twoje zaufanie, ale robią to w sposób wyrachowany, zniekształcając rzeczywistość, by utrzymać cię pod kontrolą. Druga zdrada, której nie powinno się wybaczać, to złamanie zaufania poprzez kłamstwo i manipulację. Zaufanie to jeden z najważniejszych filarów każdej relacji, czy to miłosnej, rodzinnej, czy przyjacielskiej. Kiedy ktoś cię okłamuje, nie tylko ukrywa prawdę, zniekształca rzeczywistość dla własnych korzyści. A kiedy to kłamstwo staje się nawykiem, kiedy jest używane do manipulowania twoimi uczuciami, decyzjami i postrzeganiem świata, szkoda staje się jeszcze głębsza. Manipulatorzy nie pojawiają się jako wrogowie. Nie wchodzą do twojego życia z zapowiedzią, że cię oszukają. Wręcz przeciwnie, są czarujący, wiedzą dokładnie, co chcesz usłyszeć, potrafią udawać ofiary, gdy jest to potrzebne. Używają słodkich słów, aby zakryć gorzkie intencje i stopniowo budują sieć kłamstw tak misternie utkanych, że kiedy w końcu zdasz sobie sprawę, co się dzieje, jesteś już całkowicie wplątany. Manipulacja może przybierać różne formy. Może to być ktoś, kto sprawia, że czujesz się winny za rzeczy, których nie zrobiłeś, kto zniekształca twoje uczucia, aby cię kontrolować, kto ukrywa informacje, by zawsze mieć przewagę. Może to być ten przyjaciel, który zawsze ma dobre wytłumaczenie dla swoich kłamstw, ten członek rodziny, który używa emocjonalnego szantażu, aby osiągnąć swoje cele, lub ten partner, który tworzy psychologiczną grę, w której zawsze wychodzisz przegrany. Stoicy uczą nas, że prawda powinna być niezbywalną zasadą. Epiktet mówił, jeśli ktoś niesprawiedliwie mówi źle o tobie, nie przejmuj się, żyj tak, aby nikt mu nie wierzył. Problem polega na tym, że kiedy żyjesz z manipulatorem, twoje własne postrzeganie prawdy zaczyna być kwestionowane. Zaczynasz się zastanawiać, czy naprawdę przesadzasz, czy jesteś niesprawiedliwy, czy może źle interpretujesz rzeczywistość. I to jest najniebezpieczniejszy efekt manipulacji. Podważa ona twoją pewność siebie, czyniąc cię podatnym na kolejne kłamstwa. Wybaczenie kłamstwa może być zrozumiałe w pewnych przypadkach. Każdy popełnia błędy, a niektóre kłamstwa wypowiadane są z lęku lub słabości, a nie złośliwości. Ale kiedy kłamstwo staje się wzorcem, kiedy manipulacja staje się stałym narzędziem, wybaczenie oznacza pozwolenie na kontynuację tego stanu rzeczy. I dokładnie tego chce manipulator. Wielu manipulatorów przestaje, dopiero gdy zdają sobie sprawę, że ich taktyka już nie działa. Jeśli nadal dajesz kolejne szanse, nadal usprawiedliwiasz ich kłamstwa, wysyłasz jasny sygnał. Mogą kontynuować.
Ale kiedy się odciągasz, kiedy odcinasz tę osobę od swojego życia, kiedy pokazujesz, że twoje zaufanie nie może być kupione wymówkami, odzyskujesz kontrolę. Nie daj się zwieść. Ktoś, kto wielokrotnie cię okłamuje, nie zmieni się z dnia na dzień. Niektórzy ludzie nie chcą się uczyć, jak być lepszymi, chcą jedynie udoskonalić swoje taktyki, aby nie zostać przyłapani. Jeśli ktoś świadomie wybiera, aby cię oszukiwać, ty również możesz świadomie wybrać, aby nie wybaczać. Teraz przejdźmy do zdrady jeszcze bardziej niszczącej – upokorzenia i braku szacunku. Niektórzy ludzie nie tylko kłamią lub opuszczają cię w trudnych chwilach. Oni celowo obniżają cię, osłabiają twoją samoocenę i sprawiają, że czujesz się, jakbyś nie był wart tyle, ile naprawdę jesteś. Trzecia zdrada, której nie powinno się wybaczać, to upokorzenie i brak szacunku. Słowa mogą być tak ostre jak ostrza, a są ludzie, którzy wiedzą dokładnie, jak je wykorzystać, aby zranić. Oni cię wyśmiewają, drwią z twoich wyborów, umniejszają twoje uczucia i dbają o to, aby przypominać ci każde popełnione przez ciebie błędy. I robią to nie dla żartu czy przypadkowo, ale dlatego, że wiedzą, iż im bardziej się poczujesz poniżony, tym większą kontrolę będą nad tobą miały. Upokorzenie może przybierać różne formy. Może to być ten przyjaciel, który ciągle robi żarty z twojego kosztu, zawsze udając, że to tylko żart, ale w głębi duszy niesie pogardę i złośliwość. Może to być ten partner, który porównuje cię do innych, umniejsza twoje osiągnięcia, sprawiając, że czujesz, iż nigdy nie jesteś wystarczająco dobry. Może to być członek rodziny, który krytykuje każdy twój wybór, mówi z ironią, traktując twoją opinię, jakby była bez wartości. Często brak szacunku zaczyna się od subtelnych sygnałów. Małe komentarze, drobne cięte riposty, niewinne gesty, które oddzielnie mogą wydawać się nieznaczące. Ale z czasem stają się one wzorcem, cyklem, w którym przyzwyczajasz się do bycia traktowanym z pogardą. Zaczynasz wierzyć, że może na to zasługujesz, że może przesadzasz, że być może druga osoba nie zrobiła tego z premedytacją. Ale prawda jest taka, że nikt, kto naprawdę cię kocha, nie powinien sprawiać, że czujesz się mniejszy niż jesteś. Stoicy mówili o znaczeniu godności. Marek Aureliusz mówił: nie pozwól, aby cudza złośliwość splamiła twoją duszę. To oznacza, że jeśli ktoś uporczywie cię lekceważy, problem nie leży w tobie, leży po stronie tej osoby. I nie ma znaczenia, czy później przeprasza, Czy twierdzi, że nie miało to na celu zranienia, czy próbuje zminimalizować wpływ swoich słów. To, co naprawdę się liczy, to wzorzec zachowania. Szacunek jest podstawą każdej zdrowej relacji. Jeśli ktoś uważa, że ma prawo cię upokarzać, nawet w sposób subtelny, ta osoba już udowodniła, że nie ceni tego, kim jesteś. A jeśli wybaczasz to zachowanie wielokrotnie, bez wyznaczania granic, ostatecznie wzmacniasz przekonanie, że w porządku jest być traktowanym w ten sposób. Upokorzenie osłabia twoją samoocenę, niszczy twój spokój, a z czasem przekonuje cię, że powinieneś akceptować mniej niż zasługujesz. Ale prawda jest taka, że nikt nie może cię poniżać bez twojej zgody. Szacunek, jaki otrzymujesz od świata, zaczyna się od szacunku, jaki sam sobie wymagamy. Jeśli ktoś sprawia, że czujesz się mniejszy, gorszy lub niewidoczny, nie daj się zwieść. To nie jest przypadek. To jest wybór. I jedyną odpowiedzią, którą powinieneś dać, jest odejście. Bo kto raz cię zepchnął w dół, będzie próbował robić to za każdym razem, gdy nadarzy się okazja. Teraz przejdźmy do jednej z najbardziej powszechnych, a zarazem destrukcyjnych zdrad. Zazdrości przebranej pod maską przyjaźni. Niektórzy ludzie twierdzą, że są przyjaciółmi, ale w głębi duszy nie znoszą patrzeć, jak się rozwijasz. I kiedy najmniej się tego spodziewasz, robią wszystko, aby cię zepchnąć na dół. Czwarta zdrada, której nie powinno się wybaczać, to zazdrość przebrana. Niewiele jest tak niebezpiecznego, jak posiadanie kogoś u boku, kto udaje, że cieszy się z twojego sukcesu, ale w głębi duszy pragnie, byś poniósł porażkę. Zazdrość może być ukryta za uśmiechami, uprzejmymi słowami, a nawet pochwałami. Ale gdy przyjrzysz się uważnie, zauważysz, że coś jest nie tak, coś nie pasuje do tego, co ta osoba mówi. Taki zazdrosny, przebrany w przyjaciela, nigdy nie cieszy się naprawdę twoimi osiągnięciami. Kiedy coś dobrego dzieje się w twoim życiu, zawsze znajdzie sposób, by umniejszyć twoje sukcesy. Jeśli podzielisz się zwycięstwem, odpowiada komentarzem sugerującym, że nie był to twój zasług. Gdy jesteś szczęśliwy z nowej ścieżki, znajdzie sposób, by wskazać wszystkie powody, dla których to może źle się skończyć. Kiedy napotykasz trudność, w jego oczach pojawia się blask, cicha satysfakcja, prawie niezauważalna. Tego rodzaju zdrada jest trudna do zidentyfikowania, bo zazdrosny przebrany rzadko ujawnia się wprost. Nie zaatakuje cię frontalnie, ale stopniowo cię osłabia. Małymi dawkami zniechęcenia, drobnymi krytykami przebranymi za porady, subtelnie negatywnym zachowaniem, które z czasem zaczyna wpływać na ciebie, zanim się zorientujesz.
Stoicy ostrzegają nas przed niebezpieczeństwem otaczania się niewłaściwymi ludźmi. Epiktet mówił: unikaj tych, którzy narzekają za dużo, bo są trucizną dla duszy. A zazdrosny przebrany jest dokładnie tym cichą trucizną. Żywi się twoją energią, wysysa twoje dobre pomysły i próbuje odebrać ci twoje światło. Nie dlatego, że chce się rozwijać, ale dlatego, że nie może znieść patrzeć, jak błyszczysz. Zazdrość ujawnia się także w niespodziewanych działaniach. Taka osoba może rozpuszczać plotki o tobie, może próbować sabotować pojawiające się szanse, a nawet tworzyć drobne konflikty, by zachwiać twoim spokojem. Wszystko to w sposób przemyślany, tak aby gdy zwrócisz uwagę na problem, mogła powiedzieć, że przesadzasz, że widzisz rzeczy tam, gdzie ich nie ma. Ale zazdrość zostawia ślady. Prawdziwy przyjaciel cieszy się z twojego szczęścia, naprawdę kibicuje twoim sukcesom i nie czuje potrzeby rywalizacji z tobą. Jeśli ktoś w twoim życiu nie potrafi cieszyć się twoimi zwycięstwami bez urazy, bez ironii lub bez próby skupienia uwagi na sobie, ta osoba już udowodniła, że nie zasługuje na miejsce u twojego boku. Nie da się zbudować zdrowej relacji z kimś, kto widzi w tobie rywala. Zazdrość nie znika z czasem, nie poprawia się rozmowami i nie rozpuszcza się przez wybaczenie. Ona jedynie przybiera inną formę, czekając na kolejny moment, by się ujawnić. Jeśli ktoś czerpie przyjemność z twoich trudności, ale odczuwa dyskomfort z twoich sukcesów, ta osoba zdradziła cię wielokrotnie, nawet jeśli nigdy nie wypowiedziała ani jednego słowa przeciwko tobie. I to jest zdrada, której nie powinno się wybaczać. Teraz przejdźmy do piątej i ostatniej zdrady. Brak lojalności w momentach sukcesu. Jeśli w pierwszej zdradzie mówiliśmy o tych, którzy znikają, gdy cię potrzebują, teraz mówimy o tych, którzy pojawiają się tylko wtedy, gdy widzą, że mogą skorzystać z tego, co osiągnąłeś. Piąta zdrada, której nie powinno się wybaczać, to brak lojalności w momentach sukcesu. Jeśli w pierwszej zdradzie mówiliśmy o tych, którzy znikają, gdy najbardziej cię potrzebują, teraz mówimy o przeciwieństwie. O tych, którzy pojawiają się tylko wtedy, gdy widzą, że mogą skorzystać z tego, co osiągnąłeś. Nie. Byli przy tobie w chwilach trudności. Nie oferowali wsparcia, gdy stawiałeś czoła wyzwaniom, ale teraz, gdy się rozwinąłeś, gdy masz coś do zaoferowania, pojawiają się, jakby zawsze byli częścią twojej podróży. Tego rodzaju zdrada jest podstępna, bo często nie wydaje się zdradą od razu. Ci ludzie pojawiają się z komplementami, słowami podziwu, uśmiechami i obietnicami przyjaźni. Sprawiają wrażenie, jakby zawsze ci kibicowali, jakby zawsze wierzyli w twój potencjał.
Ale jeśli przyjrzysz się uważnie, zauważysz, że kiedy najbardziej cię potrzebowali, byli nieobecni. A teraz, gdy jest coś do zdobycia, nagle ich zainteresowanie powraca. Stoicy uczą nas, że prawdziwa przyjaźń i lojalność są testowane zarówno w trudności, jak i w dobrobycie. Marek Aureliusz mówił, człowiek szlachetny bardziej dba o swoją integralność niż o reputację. A integralność oznacza, że nie pozwalasz, by oportuniści wchodzili w twoje życie tylko wtedy, gdy im to odpowiada. Problem tych ludzi nie polega na tym, że chcą być częścią twojego sukcesu, lecz na tym, że nigdy nie byli gotowi dzielić się trudnościami. Oni nie chcą budować niczego razem z tobą. Chcą tylko korzystać z tego, co osiągnąłeś sam. A najniebezpieczniejsze jest to, że gdy zdają sobie sprawę, iż nie mogą już wystarczająco korzystać, odchodzą tak nagle, jak się pojawili. Oportuniści nie są przyjaciółmi, nie są sojusznikami, nie są partnerami. Oni podążają tylko tam, gdzie wieje najsilniejszy wiatr. Są lojalni tylko wobec tego, co mogą zdobyć, a nie wobec tego, kim naprawdę jesteś. A jeśli pozwolisz im wejść do swojego życia, prędzej czy później odkryjesz, że ich obecność nigdy nie dotyczyła ciebie, lecz tego, co możesz im zaoferować. Lojalność nie może być kupiona, a szacunek nie powinien być przyznawany tym, którzy pojawiają się tylko wtedy, gdy mają coś do zyskania. Ci, którzy nie byli przy tobie podczas wysiłku, nie zasługują na obecność przy nagrodzie. Teraz, gdy przyjrzeliśmy się 5 zdradom, których nie powinno się wybaczać, dochodzimy do głównego pytania: jak iść naprzód, nie nosząc w sobie urazy, nie pozwalając, aby te rany definiowały naszą drogę? To jest ostatnia refleksja, którą musimy podjąć. Życie składa się z wyborów, a jeden z najważniejszych to zdecydowanie, kto zasługuje, aby być u naszego boku. Zdrady, o których tu mówimy, nie są tylko zwykłymi błędami. Nie są potknięciami, które można naprawić prostą prośbą o przeprosiny. To głębokie złamanie zaufania, ujawnienie prawdziwego charakteru danej osoby. A kiedy ktoś pokazuje, kim naprawdę jest, najgorsze, co możesz zrobić, to ignorować tę lekcję. Stoicy uczą nas, że nie powinniśmy trzymać się urazy. Nienawiść i zemsta pożerają bardziej tego, kto je czuje, niż tego, kto jest ich celem. Ale to nie znaczy, że musimy pozwalać, aby ci ludzie nadal nas raniły. Prawdziwe oderwanie polega na zrozumieniu, że niektóre drzwi muszą zostać zamknięte. Nie zawsze trzeba udzielać wybaczenia. Nie zawsze ktoś zasługuje na drugą szansę. Wybaczanie pewnych zdrad jest jak pozostawienie otwartej rany, oczekującej, że zagoi się samo. To, co zostało złamane, często nie da się naprawić. A upieranie się przy utrzymywaniu pewnych osób w twoim życiu, nawet po tym, jak ujawniły swoją prawdziwą twarz, to pozwalanie na niekończący się cykl tego samego bólu, ale jest Coś jeszcze ważniejszego niż uznanie, kto nie zasługuje na bycie u twojego boku. Docenienie tych, którzy zawsze byli przy tobie. Wśród wszystkich rozczarowań są ludzie lojalni, prawdziwi, którzy dzielą się twoją radością bez zazdrości, którzy wspierają cię w trudnych chwilach, nie oczekując niczego w zamian. To są ci, którzy naprawdę się liczą. Niech ta refleksja przypomni ci. Twój czas, twój spokój i twoja energia są zbyt cenne, by marnować je na tych, którzy już udowodnili, że nie potrafią cię docenić. Wybór, kto zostaje, a kto odchodzi, nie jest aktem egoizmu. To akt miłości własnej. A teraz chciałbym usłyszeć twoją opinię. Czy doświadczyłeś którejś z tych zdrad? Jak sobie z tym poradziłeś? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoja historia może pomóc innym zobaczyć to, czego być może jeszcze nie zauważyli. Jeśli ten materiał przyniósł Ci nowe refleksje, polub wideo i zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej mądrości na temat filozofii, życia i relacji. I pamiętaj, niektórych zdrad nie należy wybaczać nie z powodu zemsty, ale po to, aby zapewnić, że nigdy więcej się nie powtórzą.